Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją szafę, w której trzymam akcesoria i sprzęty oraz chemię do sprzątania. Jest to szafa, którą zaprojektowałam, która jest zrobiona na wymiar. Po pierwsze dlatego, że chciałam, żeby ona kolorystycznie pasowała do pozostałych mebli w moim mieszkaniu, które również są robione na wymiar. Po drugie, no nie mogłam znaleźć w sklepie żadnej szafy, która by mi odpowiadała zarówno wyglądem, jak i wymiarami. Dlatego jakby też byłam zmuszona do tego, żeby tą szafę samodzielnie zaprojektować. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli również zastanawiacie się nad tym, czy zakupić sobie taką szafę, to serdecznie Was zapraszam do oglądania.
Ok, i tak wygląda szafa. Tu Wam pokażę troszeczkę bardziej z boku. Na kota nie zwracajcie uwagi, on tam ma swój świat. Więc tak, szafa wygląda w ten sposób. Jest troszeczkę ciężko to pokazać z daleka, bo znajduje się tutaj przy wejściu. Jest do samej góry. I zaprojektowałam ją sobie w ten sposób, żeby tak od góry były dwie półki. Na górnej półce mam zapas papierów, ręczników kuchennych, którymi sprzątam, te zwykłe, które wkładam do kuchni, do łazienki oraz ten duży, którym sprzątam całe mieszkanie. Dwie prostokątne miski plastikowe i tutaj po tej stronie znajduje się cała chemia. Po tej stronie od góry, w górnym pojemniku znajdują się wszystkie akcesoria do sprzątania, a w dolnym pojemniku znajdują się wszystkie ścierki, gąbki. I tutaj w pierwszym koszyku, tak jak mówiłam, są akcesoria, w drugim są ściereczki, gąbki, ścierki zwykłe, ścierki z mikrofibry, które piorę, wkłady do mopa i gąbeczki. I tutaj mam rękawiczki jednorazowe, mam taki specjalny pojemnik do nalewania wody do żelazka, w nim trzymam szczotki, stare szczotki do zębów, które służą mi do sprzątania, dwa pojemniki plastikowe na moje środki czystości, miotełkę do kurzu, szczotkę do szorowania, lejek, rękawice gumowe, jakieś czyściki zapasowe do ubrań, do kuchni, pędzelek do komputera i maszynkę do paproszków i starą zużytą maszynkę do golenia, którą też obczyszczam sobie ubrania. Czyli właśnie w tych dwóch pojemnikach sobie tak to podzieliłam, żeby jakby no nie mieszać wszystkiego razem, żeby był łatwiejszy dostęp.
Po środku jest miejsce na żelazko. Po tej stronie mamy wnękę specjalnie przygotowaną na to, żeby zmieścić deskę do prasowania. I w tej środkowej części, oprócz kota, znajduje się mop z wiadrem, znajduje się suszarka na pranie oraz odkurzacz bezprzewodowy. I drzwi wykorzystałam do tego, żeby zamontować sobie szczotkę do zamiatania oraz zmiotkę. Jeżeli jesteście ciekawi, to te uchwyty można zakupić w Castoramie. Tak wygląda ta moja szafa. Niestety jej nie zamknę, żeby Wam pokazać, bo już się kotek dobija. Pokażę z tej strony. Jest ona wykonana w kolorze dębu z czarnymi rączkami.